Rise of the Ronin stanowi spore wyzwanie, dlatego służymy pomocą na start. Z naszego poradnika dowiecie się, jak wygrywać starcia, leczyć postać czy rozwijać bohatera. Opowiemy też, jak działa eksploracja, skrytobójstwa czy zużywanie karmy. Poziom trudności możesz modyfikować. Pamiętajcie, bo to nietypowe. W przeciwieństwie do wielu gier typu Souls-like, Rise of the Ronin pozwala zmieniać i obniżać poziom trudności. Na domyślnym zmierzchu gra daje w kość, szczególnie jeśli nie zdołacie dobrze opanować kontr i uników. Poziom trudności wybiera się, gdy rozpoczynamy nową grę. Możecie go też zmienić w trakcie kampanii, ale nie w dowolnym momencie. Musicie dotrzeć do dowolnego sztandaru ukrytego ostrza, pełniącego podobną funkcję co ogniska w Dark Souls. Dopiero wtedy przejdźcie do ustawień gry. Po wybraniu najniższego poziomu trudności dostępne są też dwa dodatkowe ułatwienia. Zwiększona regeneracja zdrowia z lekarstw oraz obniżona utrata ki po atakach. Warto zaznaczyć, że ki to taki odpowiednik staminy. Dzięki tym opcjom będziecie skuteczniej się leczyć i wyprowadzicie więcej ciosów, zanim pasek ki zostanie wyczerpany. Blokowanie ataków jest kluczowe. Kontry to jedna z podstawowych technik walki w Rise of the Ronin. Nasz samuraj może odbić wrogi atak w momencie, gdy ten jest wykonywany. Kluczowe znaczenie ma precyzja. Wciśnięcie przycisku kontrbłysku, to trójkąt na padzie, za wcześnie lub zbyt późno sprawi, że będziemy odsłonięci i oberwiemy. Pamiętajcie też, że kontrbłysk trzeba wykonać oddzielnie w odpowiedzi na każdy atak z serii. Jeśli przeciwnik wykonuje na przykład kombinację trzech ciosów, to musicie powstrzymać każdy z nich. Udane kontry ładują wskaźnik paniki u przeciwnika. Po jego naładowaniu pojawi się okazja do wykonania trafienia krytycznego, zasygnalizowana czerwoną ikoną obok przeciwnika. Krytyk może od razu zabić drania lub zadać duże obrażenia. Poleganie na kontrbłyskach bardzo ułatwi wam starcia z niektórymi bossami. Pozwolą one wam wcześniej odpalać trafienia krytyczne, które ładujemy też regularnymi atakami, tylko wolniej. Obserwuj poziom ki i stosuj błysk ostrza. W trakcie walk oprócz monitorowania stanu zdrowia protagonisty zerkajcie często na pasek niebieski ki. Wyczerpują go wszystkie główne czynności i ataki. Unikajcie całkowitego wyzerowania ki. Wasza postać może wtedy na krótką chwilę stać się bezbronna. Przeciwnicy wykorzystają to oczywiście do wyprowadzenia ataków, których wtedy nie powstrzymacie. Ki odnawia się samoczynnie, wystarczy na chwilę oddalić się od przeciwnika. Możecie też w ręczny sposób odnawiać częściowo ki i służy do tego akcja Błysk Ostrza. Polega ona na oczyszczaniu broni z krwi. Musicie wcisnąć przycisk R jeden tuż po zakończonym ataku lub ich serii. Biały błysk broni zasygnalizuje poprawnie wykonaną czynność. Reaguj na czerwone ataki wrogów. Przeciwnicy dysponują specjalnymi umiejętnościami, które wykorzystują jako tak zwane czerwone ataki. Są to silniejsze uderzenia i kombinacje, które mogą zadać spore obrażenia i powalić bohatera na ziemię. Używanie kontrbłysku na czerwonych atakach jest możliwe, ale bardzo ryzykowne. Kontra musi być perfekcyjna, by zatrzymać natarcie. Ryzyko jest jednak opłacalne. Jeśli się wam uda, to możecie z marszu naładować wskaźnik paniki wroga.
Czerwone ataki bywają zdradliwe. Przeciwnicy wyprowadzają je ultra szybko lub słabo sygnalizują. W takich sytuacjach bezpieczniej jest wykonać unik. Nie stosujcie za to bloków, bo większość czerwonych ataków może się przez nie przebić. Wasz bohater również może stosować specjalne umiejętności walki. Ich wachlarz różni się w zależności od broni oraz wybranego stylu. Starajcie się odpalać je, gdy jest mniejsze ryzyko, że spudłują lub że przeciwnik jako pierwszy dokończy kolejny atak. Dobieraj styl walki do każdego przeciwnika. Gra nauczy was reagowania na różne style walki wrogów podczas starcia z bossem Gonzo. Sprawdzajcie znacznik na prawo od paska zdrowia wroga. Czerwone strzałki w dół mogą ostrzegać, że aktualny styl będzie mniej skuteczny, zaś niebieskie strzałki w górę potwierdzają, że dobrze dobraliście styl. Nowe style walki dla różnych broni odblokujecie w toku gry, na przykład dzięki pokonywaniu określonych zbiegów czy dzięki rozwijaniu więzi z towarzyszami. Style ustawia się w oknie ekwipunku. Możecie w locie zmieniać przygotowane techniki bez przerywania starcia. Musicie w tym celu przytrzymać R jeden. W prawym dolnym rogu pojawią się dostępne opcje. Użyjcie prawej gałki analogowej, by wybrać najskuteczniejszą przeciw danemu przeciwnikowi. Dodatkowo warto trzymać w gotowości drugą broń z innej kategorii, z innymi stylami walki. W przypadku braku odpowiedniego stylu przejmijcie kontrolę nad swoim towarzyszem. Jest szansa, że może on dysponować poszukiwanym stylem. Niektórzy bossowie i elitarni wrogowie mogą dynamicznie zmienić styl w trakcie walki. Postarajcie się od razu dobrać nową, odpowiednią technikę. Zaliczaj aktywności z mapy. Questy z gry mają rekomendowane poziomy i nie powinniście ich rozpoczynać zbyt słabą postacią, a bohatera rozwiniecie, wykonując opcjonalne aktywności. Questy możecie samodzielnie odkrywać lub automatycznie odsłonią się one dzięki zwiększaniu poziomu więzi z danym regionem. Rozglądajcie się przede wszystkim za następującymi znacznikami. Chram. Modlitwa przy każdej kapliczce to jeden darmowy punkt umiejętności. Zbieg. Pokonywanie tych minibossów nagradzane jest punktami doświadczenia. Istnieje szansa, że nauczycie się nowego stylu walki. Obszar bezprawia. To dobre lokacje do zdobywania doświadczenia i lootu z pokonanych wrogów. Zaczynajcie od wrogich lokacji z poziomem niższym niż ma nasz bohater. Poboczne misje. Możemy dzięki nim zdobywać wartościowe nagrody, na przykład unikalną broń czy elementy wyposażenia. Questy to też okazja do pozyskania dodatkowych nagród, takich jak na przykład srebrne monety czy uzbrojenie. Za zaliczenie regionu w stu procentach otrzymacie między innymi darmowe punkty umiejętności. Starajcie się najpierw maksować proste regiony z mniejszą liczbą aktywności i znajdziek. Polegaj na broni dystansowej. W grze znajdziecie różne typy broni dystansowej. Możecie je zdobyć jako nagrody w questach, lutować lub kupować u handlarzy. W szczególności polecamy trzy kategorie. Rewolwer. Jest to dobra broń wspomagająca podczas bezpośrednich konfrontacji.
Oddanie strzału w momencie ataku wroga działa podobnie jak kontrbłysk. Jest w stanie zatrzymać cios i znacząco naładować wskaźnik paniki u przeciwnika. Karabin to doskonały wybór do łatwego eliminowania oddalonych wrogów, na przykład wrogich łuczników stojących na dachach czy w innych trudno dostępnych miejscach. Zaletą łuku w porównaniu z karabinem jest to, że oddawanie strzałów nie generuje hałasu. Pojedyncze trafienie może jednak nie wystarczyć, by położyć wroga. Szukaj okazji do ataków skrytobójczych. Poleganie na skradaniu się i cichych zabójstwach może ograniczać liczbę bezpośrednich walk, z którymi zawsze wiąże się ryzyko utraty punktów zdrowia lub śmierci. Pamiętajcie, żeby poruszać się w przykucniętej pozycji, a także szukać wysokiej trawy i nie ustawiać się w polu widzenia wrogów. Możecie też szukać okazji do zeskakiwania z dachów i wysokich półek. Lądowanie na przeciwnikach podczas używania lotni też załatwi sprawę. Za każdym razem czekajcie na pojawienie się czerwonej ikony symbolizującej możliwość wykonania cichego zabójstwa. Atak skrytobójczy pozwala wbić ostrze w przeciwnika i wykonać trafienie krytyczne. Z marszu eliminujemy takich szeregowców. Elitarnych wrogów i bossów jedynie zrani. Zostawiajcie ich zatem na koniec, bo atak skrytobójczy, który nie zabił wroga, może zaalarmować całą okolicę. Zabieraj przydatnych towarzyszy na misję. Misje, które poprzedzane są ekranem przygotowań do bitwy, rozegracie maksymalnie z dwoma towarzyszami. Mogą być nimi żywi gracze z koopa lub kompanii S I. Towarzyszy wybieracie z puli poznanych postaci, przy czym nie wszyscy zgłoszą się do danej misji. Dobór kompanów powinien zależeć od preferowanego stylu gry. Przykładowo Ryoma Sakamoto może zwiększać liczbę pocisków w rewolwerze, a Genzo Ikusaka może zmniejszać zużycie ki przez aktywowane umiejętności walki. Podczas misji przełączajcie się pomiędzy postaciami. Możecie w ten sposób na przykład odwrócić uwagę bossa od silnie atakowanego bohatera, uzyskać łatwy dostęp do innej broni lub stylu walki, czy wskrzesić powaloną postać bez konieczności restartowania całej walki. Sprawdzaj zapas lekarstw przed większą bitwą. Podstawowymi lekarstwami w grze są pigułki uzdrawiające oraz eliksiry leczące. Przedmioty te możecie odnajdywać jako loot, wytwarzać lub kupować od handlarzy. Niestety gra nakłada ograniczenie liczby zużywalnych przedmiotów podręcznych. Dotyczy to również lekarstw. Jeśli zebraliście na przykład dziewięćdziesiąt dziewięć pigułek, to nie możecie ich wszystkich połknąć podczas tej samej walki z bossem. Wszelkie nadmiarowe lekarstwa trafiają do schowka. Zapasy przedmiotów jednorazowych odnawiacie automatycznie, gdy dotykacie sztandaru. Nowy sztandar zawsze znajdziecie między innymi przed areną do walki z bossem. Ogranicza to ryzyko rozpoczęcia trudnej walki z wybrakowanymi wspomagaczami. Zapas lekarstw może odnowić się też po śmierci bohatera, ale tylko do ustalonej wartości. Limit podręcznych lekarstw zwiększycie dzięki kupowaniu określonych umiejętności. Tak w ogóle to sztandary pozwalają też zapisywać grę. Nie polegajcie wyłącznie na automatycznych zapisach i twórzcie też manualne save'y. Korzystaj z liny z kotwiczką.
Lina z kotwiczką to bardzo przydatne narzędzie dostępne od samego początku gry. Ma przeróżne zastosowania. Podczas bezpośrednich walk możecie przyciągać do siebie przeciwników. Wprawdzie są w stanie zablokować wam tę akcję, ale próbować warto. Linka pomaga też skrócić dystans i od razu wykonać pierwszy atak. Przed rozpoczęciem lub podczas bitwy możecie chwytać obiekty z okolicy i ciskać nimi we wrogów. Mogą to być na przykład wybuchowe beczki czy pojemniki, które sparaliżują trafionych przeciwników. Łapcie je na początku walk, bo w toku bitwy może dojść do anihilacji otoczenia. Podczas eksploracji możecie chwytać się interaktywnych zaczepów. Pozwoli to waszej postaci na przykład na dotarcie na dach budynku. Niektóre z tych akcji trzeba wykonać w serii i liny z kotwiczką ponownie używajcie wtedy w locie. Nie wydawaj srebrnych monet na pospolite przedmioty. Srebrne monety to waluta rzadsza i trudniejsza do zdobycia. Możecie je zdobywać jako loot w skrzyniach ze skarbem, otrzymywać jako nagrody w wybranych questach, czy zdobywać za odnajdywanie kotów w świecie gry. Monety możecie wydawać u wybranych handlarzy i N P C-ów. Nie kupujcie za nie pospolitej broni i elementów ekwipunku. Jest duża szansa, że większość tego typu sprzętu ściągniecie z pokonanych wrogów. Ewentualnie dostaniecie za ukończone zadania. W zamian poszukajcie unikatów, na przykład przedmiotów dających darmowe punkty umiejętności lub inne permanentne premie do statystyk. Zużywaj zgromadzoną karmę. W trakcie gry, oprócz zdobywania doświadczenia, możecie gromadzić punkty karmy. Po zapełnieniu paska karmy nie jest ona automatycznie wydawana. Zadbajcie o to, żeby powrócić do najbliższego sztandaru. Po interakcji z nim gra wyświetli informację o przekonwertowaniu karmy na punkty rozwoju. Karmę możecie stracić po śmierci bohatera. Załączy się wtedy mechanika zemsty. Dostaniecie jedną szansę na odzyskanie straconej karmy. Musicie zabić lub wyprowadzić trafienie krytyczne przeciwnikowi, który wcześniej was zabił. Planuj wydawanie punktów umiejętności. Rozwój postaci w grze komplikuje fakt, że punkty rozwoju dzielą się na dwie grupy. Rozwój postaci w grze komplikuje fakt, że punkty rozwoju dzielą się na dwie grupy. Zwykłe są bardziej powszechne. Możecie je otrzymywać między innymi dzięki awansowaniu na kolejne poziomy doświadczenia, gromadzeniu karmy, zaliczaniu regionów w stu procentach czy zwiększaniu biegłości w obsłudze różnych typów oręża. Rzadkie punkty umiejętności zgodnie z nazwą zdobywa się wolniej. Mogą one być między innymi nagrodami za osiągnięcie wybranego poziomu karmy, pogłębianie więzi z N P C-tami czy odczytywanie traktatów w inwentarzu. Przejrzyjcie dokładnie wszystkie drzewka. Różne umiejętności z tej samej gałęzi mogą wymagać wydania zwykłych lub rzadkich punktów umiejętności. Zaplanujcie przydział tak, by szybciej dotrzeć do umiejętności, które Was najbardziej interesują. Pamiętajcie też, że można ulepszać wybrane umiejętności. Warto zainwestować w te, z których najczęściej korzystacie. Jeśli nasz build nie działa, możemy zrespecjalizować postać. O tym, jak to zrobić, opowiada nasz poradnik tekstowy. To tyle od nas. Życzymy miłej rozgrywki.